Dobrze, mamy kod, mamy go w repozytorium. Teraz prosta sprawa, spróbujmy stworzyć z niego bibliotekę. Ja już utworzyłem dosyć dużo tutaj plików. Zaraz każdy z nich omówię. Zacznijmy od tych dużymi literami napisanymi. README jest to plik w formacie MD, czyli Markdown, który mówi, o czym jest dany plugin albo dane oprogramowanie. To jest dosyć ważne, bo to później trafia do dokumentacji. Zazwyczaj trafia do dokumentacji. License jest to plik, w którym opisujemy, na jakiej licencji udostępniamy nasze oprogramowanie. Żeby plugin mógł być dołączony do TRACARDI, musi być on na licencji MIT. To jest właśnie treść tej licencji. Jedną rzecz, którą trzeba zrobić, to jest tu wstawić swoje nazwisko, imię i nazwisko. Kolejną rzeczą jest plik requirements. Plik requirements opisuje, jakie inne biblioteki są potrzebne do zbudowania właśnie tego naszego projektu, tego naszego oprogramowania. W naszym przypadku na pewno, jeżeli korzystamy, będziemy dodawać plugin do TRACARDI, musimy mieć TRACARDI Plugin SDK zainstalowany, aby móc stworzyć taki plugin. I też w tym wypadku, że będziemy korzystać ze stref czasowych, jest taka biblioteka PyTZ, czyli jak TimeZone, która służy właśnie do obsługi stref czasowych. I te biblioteki musimy sobie je zdefiniować. Za każdym razem, jeżeli będziemy dodawać nową bibliotekę, trzeba ją wpisać do requirements.txt, dlatego że później jest bardzo prosta instalacja. Robimy pip install -r i nazwa pliku requirements.txt. To spowoduje, że zostaną zainstalowane wszystkie nasze biblioteki wraz z zależnościami. Na przykład widzimy, że została zainstalowana biblioteka TRACARDI SDK, ale ona wymaga, żeby Pydantic był także zainstalowany, więc też go zainstalował. Dobrze. Teraz przejdźmy do plików, które są potrzebne do zbudowania biblioteki, którą później wyślemy do PyPI. Pierwszym takim plikiem jest setup.py. Setup.py określa, jakie zależności ma nasza biblioteka, kto jest właścicielem, w jakiej wersji jest ona. Robi to się mniej więcej w ten sposób. Musimy zaimportować setup tools. Tutaj jest taka prosta komenda, która odczytuje readme i dodaje go do długiego opisu tej biblioteki. <clears throat> Teraz pokażę, o co chodzi. Jeżeli jesteśmy w PyPI, to widzimy, że tutaj zostały dodane jakieś informacje, między innymi zdjęcie, etc. I to jest właśnie z tego pliku readme. Czyli ten plik readme tutaj jest odczytywany, to jest tak zwany long description, czyli ta część. Kolejną rzeczą jest opisanie po prostu całej biblioteki. Co to jest za biblioteka, jaka jest jej nazwa. Czyli naszą nazwą jest TRACARDI Day Night Split. Wersja, mam w tej chwili taką wersję, bo już trochę pracowałem nad tą biblioteką. Description to jest krótki opis, on prawdopodobnie tutaj się pokazuje w tym miejscu.
Long description, context. Tak jak mówiłem, nasz plik readme jest w Markdownie, dlatego tutaj napisałem, że to jest tekst Markdown, to jest jaki to jest content type, jaki typ składni ma ten opis. Autor, kto jest autorem, e-mail autora i teraz packages. Packages mówi nam, co musimy zainstalować, to znaczy który folder będzie folderem głównym dla biblioteki. W naszym wypadku jest to tracardi Day Night Split i tutaj będziemy umieszczać wszystkie pliki Pythonowe. Wszystko, co znajduje się pod tym katalogiem, zostanie przesłane do PyPI jako biblioteka. Kolejną rzeczą jest Install Requirements. To jest wszystko to, co znajduje się w pliku Requirements. Dokładnie skopiowane. Classifiers. Classifiers zostawiłbym to mniej więcej tak, jak w tej chwili jest. To są swego rodzaju tagi, które mówią, w jakim na przykład języku została napisana biblioteka, jaką ma licencję i na przykład na jaki system jest. To jest OS Independent, czyli na każdy system powinna działać. Kolejną rzeczą są keywordsy. Ja wpisałem tracardi plugin. Proponuję wpisać przynajmniej keyword tracardi, dlatego że w planach mamy uruchomienie czegoś takiego, co będzie przeszukiwać PyPI i znajdywać wszystkie pluginy. No i wtedy po tym keywordzie będzie można bardzo łatwo znaleźć taki plugin. Include package true. Teraz powiem, co to robi. A Python requires to znaczy, jakiej wersji Pythona wymaga ta nasza biblioteka. Wymaga przynajmniej wersji 3.8. OK. Teraz mam jeszcze jeden plik, który się nazywa manifest. Tutaj, z tego co dobrze pamiętam, po prostu include package data odwołuje się do manifestu, mówi, jakie jeszcze inne dane muszą być zaciągnięte do PyPI, żeby biblioteka działała. W naszym przypadku jest to wszystko spod katalogu plugin i wszystko spod katalogu manual, czyli to, co zostanie przesłane do PyPI, to będą te dwa pliki oraz wszystko spod tych dwóch katalogów. No i dobrze, omówiliśmy sobie już te pliki. Teraz są dwa pliki, build i build setup. Te pliki tak naprawdę one są niepotrzebne. <laughs> Natomiast są potrzebne do tego, żebym mógł wytłumaczyć w tym wideo, jak zbudować bibliotekę. Pierwszą rzeczą na pewno będziemy potrzebować pewnych bibliotek, takich jak Wheel i Twine, które musimy sobie po prostu zainstalować. I to jest zestaw komend, który musimy wykonać, żeby przesłać później bibliotekę do PyPI. Musimy jeszcze pamiętać o tym, aby zarejestrować się w PyPI. Robi się to w ten sposób, że klikamy Register, wypełniamy ten formularz, no i po kliknięciu Create Account stworzone zostanie dla nas konto. Ja już takie konto mam. Gdy się do niego zalogujemy, widzimy wszystkie nasze biblioteki, możemy nimi zarządzać. Więc gdy już mamy konto PyPI, uruchamiamy kolejno te instrukcje.
Instalujemy wheela. Ja już mam to wszystko poinstalowane, więc Twine. OK. Gdyby wystąpił jakiś błąd, a u mnie wystąpił, nie wiem, z jakiegoś powodu, to proponuję uruchomić taką, to musi być po prostu wyższa wersja keyringa. Może to rozwiąże problemy. Nie powinno być problemów, ale gdyby się pojawiły, to może być rozwiązaniem. I teraz, gdy mamy już wszystkie biblioteki zainstalowane, kolejnym plikiem jest build. To, co on robi, to buduje tak zwanego wheela, Python setup sdist bdist wheel, czyli buduje całą bibliotekę, a ta komenda przesyła ją do PyPI. Zanim prześlemy cokolwiek do PyPI, ja wytłumaczę, co tutaj się znajduje w naszej bibliotece i później spróbujemy ją wysłać.